Zapraszam na short Rozmów na Zapleczu.
Ja lubię to takie sformułowanie influencer performance marketing, czyli jednak wskazujemy na to, że skoro jesteś performancem, to znaczy, że dobrze działa, tak? W sensie, że znaczy dobrze działa, no, że, że można to jakoś mierzyć, można to weryfikować, można to analizować, można przekładać tego jakoś liczby, porównywać i wyciągać jakiekolwiek wnioski. I teraz, jeżeli chodzi o, o ten influencer, influencer performance marketing, no to tutaj jest kilka takich aspektów, które trzeba wziąć pod uwagę. No pierwsza rzecz jest taka, że nie wyobrażam sobie robić dobry influencer performance marketing i często uwierz mi, że, że, że przychodzą do mnie marki z dużymi budżetami na duże rabaty i mówię: Kuba, bo ja słyszałem, że tam influencer performance marketing robisz, to może byś nam zrobił. My mamy taki, taki budżet i no a w sumie ja się pytam, a jaki macie lejek, jak ten lejek u was wygląda, weź mi chociaż pokaż jakiś screen, zrzut, cokolwiek, jak u was wygląda lejek sprzedażowy.
Mhm.
No to jak tego lejka nie ma, no to ja tak naprawdę mówię, wiesz co, no to, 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 to w ogóle, w ogóle mija się z celem, z celem, żeby cokolwiek tutaj robić i to każdy, pomijam, pomijam oczywiście fakt, że, że to w sumie nie, ty, nie tyczy się tylko influencer performance marketingu, ale każdego marketingu, że najpierw trzeba doskonale sobie zdać sprawę, skąd mamy tego klienta, jaką podejmujemy decyzję zakupową, ile podejmowanie decyzji zakupowej trwa i, i gdzie tego influencera przyłożyć, tak że tak powiem, bo, bo, bo influencer to jest performance, jest o tyle takim ciekawym, ciekawym takim tutaj narzędziem w rękach dyrektorów ecommerce, że możemy go sobie przekładać i na samą górę lejka, możemy sobie i na sam dół lejka i możemy gdzieś tam naprawdę wiele fajnych rzeczy influencerami robić, tylko trzeba sobie zdać sprawę jakby, no, co my chcemy osiągnąć, tak? No, jaki, jaki efekt, jaki efekt chcemy uzyskać, więc pierwsza rzecz jest taka, to dajmy sobie jakikolwiek cel, postawmy sobie jakiś cel, ok? Więc jak, więc jak już mamy cel, to w ogóle jest super, bo w ogóle można mówić, czy on jest realny, czy on jest nierealny, albo ewentualnie go zbombardować, albo ewentualnie go pochwalić i go zrealizować. Więc to jest jedno. Czy to ma być cel sprzedażowy, czy to ma być cel wizerunkowy, czy to ma być cel jakiś poprawienia świadomości, czy to ma być cel, no nie wiem, no, zbudowania brandu, bo, bo tego się influencery też nadają absolutnie genialnie. No więc tego, tego, tego trochę jest, więc jak taki cel sobie ustalimy, no to wtedy możemy sobie pomyśleć o tym, jaki to miałby być produkt z oferty, jak miałby być pokazany, jak miałby być wypromowany i wtedy kolejna rzecz się tutaj, że jak już mamy ten produkt, no to jak my mamy przekonać użytkownika tego, tego, tego followersa, żeby on jednak gdzieś na tą stronę wszedł, żeby go zainteresować i jak mamy pokazać ten produkt, żeby go zainteresować. No trzeba naprawdę tutaj gdzieś, gdzieś, gdzieś mądrze na, na to spojrzeć i gdzieś zweryfikować wiele rzeczy, wiele aspektów, bo, bo tu jest naprawdę dużo zmiennych i marki się wykładają na absolutnie podstawowe rzeczy. Wchodzą w influencer marketing, a nie wiedzą, jakie, co, co one chcą. Gdzieś jeśli ktoś przeczyta jakiś tam wywiad sprzed siedemnastu lat, czy siedmiu lat z Maffashion, która rzeczywiście, wiesz, wrzucała coś na Instagrama i sprzedawała w całej Polsce, czyściła półki, nie? No to, to, no to jak takie rzeczy się gdzieś tam będą powiela, powielane w dwa tysiące dwudziestym roku, no to raczej można powiedzieć, że żeby w ogóle w ten temat nie wchodzić. Ale jeśli do tego mądrze, mądrze podejdziemy, spojrzymy na dobrą analitykę i zaczniemy weryfikować naprawdę wiele, wiele aspektów po drodze, no to może się okazać, że, że, to może, że to może być strzał w dycha, biorąc pod uwagę, że konkurencja to robi, robi to dobrze. Nawet nie mówię tu o lokalnej konkurencji, bo, bo jednak też, też, też no nie oszukujmy się, no jak chcemy to być dobrą marką, dobrze działać, dobrze funkcjonować, to my nie możemy patrzeć na lokalny rynku, na lokalny rynek, bo na lokalnym rynku zazwyczaj w danej branży może jest jeden jakiś solidny konkurent, cała reszta to są po prostu pionki do bicia, nie? Więc, więc, więc tak to w mojej ocenie wygląda. Jak gdziekolwiek na jakąkolwiek branżę nie spojrzę, to to, to rzeczywiście jest tak, że, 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 że wchodzę na, na stronę internetową i mówię, Boże, jak to właśnie, jak to, jak ten biznes wam się nie spina w Google C P C, to jak wam, <laughs> to jak wam ma się spiąć z, z influencer performance marketingiem? No to też jest wiele takich tutaj tam tematów. Ja szczerze mówiąc, jak podejmuję, jak podejmuję jakieś rozmowy z markami dotyczących działań influencer performance marketingowych, to, to siedemdziesiąt procent nie robię, bo, bo ja mogę być tą agencją, która weźmie naprawdę jakiś fajny budżet, skroi klienta i wystawię fakturę i to będzie ostatnia faktura, jaką klient widział, nie? No bo nie będzie zadowolony z tych działań i często tak też tłumaczę.
Tak.
Oczywiście mógłbym tak robić, no ale ja jednak gdzieś tam świecę twarzą przy, przy rabatach i przy Mosquito i przy blogu i przy M V P i gdzieś raczej jestem osobą, która jest, jakkolwiek to może gdzieś tam jakoś świadomości istnieje. Moja jakby tam marka osobista w mojej ocenie jest, jest jakby taka, no nie chcę tego sobie podważać, więc nie, nie będę takich rzeczy robił, ale jednak i, i gdzieś, gdzieś rzeczywiście tych klientów staram się edukować i im po prostu najzwyczajniej w świecie odmawiać albo pokazywać im aspekty, które trzeba poprawić, aby w ten świat influencer performance marketingu, marketingu wejść.
Tak.
I z kilkoma klientami to się naprawdę fajnie udało gdzieś za rękę ich poprowadzić. Z tym, że to tak jak mówię, muszę być, musi być zaufanie, musi być zrozumienie tematu i musi być jasno postawiony cel. Jeśli go sobie postawimy, no to, to, to już jest, jest duży sukces. A uwierz mi, że i realizowałem kampanię, gdzie po last clicku wychodziło nam, że ci influencerzy nieźle sobie radzili. To jest w ogóle absurdalne, że tak, wiesz, w ogóle tam, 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 już pomijam fakt skuteczności takiego, takiego mierzenia sprzedaży po last clicku, to już tam w ogóle odpuszczam, bo jak słyszę gdzieś coś mówi last click w jakimkolwiek źródle, to już mnie gdzieś delikatnie mówiąc telepie.
Tak. Tak.
No ale ten, ale i sobie świetnie radzili z, z budowaniem brandu i ze świadomo-, i z jakiegokolwiek zbudowaniem świadomości marki, i sobie świetnie radzili w ogóle z budowaniem świadomości produktu, gdzie jeszcze niedawno ktoś nawet nie wiedział, że taki produkt istnieje. I teraz w zależności od tego, jaki cel sobie bierzemy, no to my musimy spojrzeć na to, musimy inne, inne narzędzie do tego dobrać. Jeżeli chodzi o sprzedaż, no to oczywiście możemy sobie zerknąć w Analyticsa, sprzedali czy nie sprzedali, dziękuję, do widzenia. No nie sprzedali, no to, no to do widzenia. Jeżeli mamy cel jakiś wizerunkowy czy budowanie brandu, no to fajnie by było po jakimś czasie tę kampanię gdzieś umieć wyciągnąć z jakichś takich liczb typu, nie wiem, w Brand dwadzieścia cztery zobaczyć, czy może jakieś zmiany urosną nam w internecie na ten temat, czy może na forach coś się więcej o tym mówi, czy może po prostu nazwa marki jest wpisywana w Google trzy razy częściej, gdzie często ludzie nawet nie wiedzą, ile osób w Google wpisuje ich nazwę brandu, nie? I, i potem ktoś mówi, a wiesz, bo nam tam urosło C P C fajnie w tym roku, no ale czy w tym miesiącu nam super C P C skoczyło w ogóle, wiesz, tam adsy nam pięknie lecą, no tak, tylko one pięknie lecą, no bo ktoś zaczął wpisywać twoją markę w Google i nagle, nagle po prostu blokujesz brandem więcej, więcej tych, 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 tych wyników niż blokowałeś.
Tak.
A i co może być spowodowane tym, że najzwyczajniej w świecie ktoś zrobił świetną robotę z, z influencerami albo, albo co innego dobrego się wydarzyło, więc, więc, więc jak ja mówię, w zależności od celu trzeba sobie przyłożyć dobrą, dobrą metrykę do tego i, i, i można działać.
To był fragment odcinka podcastu Rozmowy na Zapleczu. Link do całej rozmowy znajdziesz poniżej w opisie do tego nagrania.